Cześć! Nazywam się Agnieszka i witam Cię serdecznie na moim kanale. Ten zwiastun powie Ci pokrótce, czego możesz spodziewać się, jakich treści tutaj na kanale i możesz ocenić, czy jest to dla Ciebie interesujące. Natomiast ja ze swojej strony postaram się Ciebie przekonać, że warto, żebyśmy poznały się bliżej. Jestem kosmetologiem, ukończyłam Śląski Uniwersytet Medyczny i mam duże doświadczenie zawodowe, zarówno w pracy z klientem, pacjentem, doradztwem preparatów kosmetycznych, jak i pracowałam jako laborant przy produkcji kosmetyków, a także jako marketingowiec i szkoleniowiec. Najbardziej lubię pracę z ludźmi i możliwość opowiadania o kosmetykach, pokazywanie to, co kryje się w składach, przekładanie na efekty pielęgnacyjne, tłumaczenie zawiłych, dziwnych nazw, które są na etykietach i jak to właśnie przekłada się na to, żebyś Ty mogła uzyskać dobre efekty pielęgnacyjne. Więc odpowiedzmy sobie na pytanie, co znajdziesz na tym kanale. Przede wszystkim wyselekcjonowane składowo, naturalne, biodegradowalne, nieszkodliwe dla środowiska składy, ale jednocześnie takie, które są bogate w substancje aktywne, dzięki czemu Ty będziesz się cieszyła satysfakcjonującymi efektami pielęgnacji. Na tym kanale jest już bardzo dużo treści, dlatego żeby łatwiej Ci było po nim się poruszać. Jeśli interesują Cię konkretne przykłady kosmetyków, zajrzyj do playlisty Aktualizacja pielęgnacji, czy to twarzy, czy ciała, czy włosów, albo do jeszcze osobnej playlisty z projektami Denko, bo tam najwięcej opowiadam o kosmetykach już po takim dłuższym czasie stosowania. Nauczę Cię prawidłowej pielęgnacji. Wytłumaczę Ci, dlaczego każdy etap pielęgnacji jest istotny. Nie musisz ślepo podążać za różnymi wskazówkami, tylko dzięki temu, że będziesz wiedziała, po co jest który krok, sama zadecydujesz, co dla Twojej skóry jest dobre, a co na przykład wolałabyś pominąć. Zajrzyj do playlisty Pielęgnacja krok po kroku twarz, osobno włosy, osobno ciało, żeby dowiedzieć się więcej o poszczególnych etapach pielęgnacyjnych, dlaczego one są w ogóle obecne w rutynach pielęgnacyjnych. Ponieważ troszeczkę przepracowałam w laboratorium kosmetycznym i składy kosmetyków są takim moim konikiem, to zachęcam również do odwiedzenia playlisty Gabinet Osobliwości INCI. Nawet jeżeli wcale nie lubiłaś chemii w szkole i nie czujesz się orłem w tych różnych takich dziwnych nazwach chemicznych, to od tego jestem, żeby wytłumaczyć Ci te zawiłe nazwy w bardzo prosty i przystępny sposób. I w tej playliście możesz zapoznać się z różnymi czy grupami, czy konkretnymi związkami, jak one działają, dlaczego na przykład wiążą się z nimi jakieś kontrowersje. No i Ty sama po obejrzeniu takich filmów możesz podjąć decyzję, aha, czy chcę to używać w swojej rutynie pielęgnacyjnej, czy może niekoniecznie. Ale szczerze i bez ściemy opowiadam o kosmetykach, bo chociaż kosmetyki są cudowne i pomagają na wiele problemów kosmetycznych, No to nie są to preparaty, które są w stanie odmienić wszystko w naszej skórze i w naszych proporcjach twarzy. Dlatego jako kosmetolog totalnie zdaję sobie sprawę z tego, że wśród Was z pewnością są osoby potrzebujące lub zainteresowane bardziej inwazyjnymi zabiegami. Na tym kanale, chociaż w zdecydowanej większości skupia się on na kosmetykach i takiej domowej, codziennej pielęgnacji, znajdziecie też bardzo dużo informacji na temat różnych zabiegów z zakresu kosmetologii, medycyny estetycznej, a nawet chirurgii plastycznej. Jeżeli te tematy już teraz Cię interesują, to zaglądnij do playlisty Zabiegi i operacje. Nie ściemniam, że kosmetyki są dobre na wszystko. Jako kosmetolog zdaję sobie sprawę z tego, kiedy domowa pielęgnacja może nam dać fantastyczne rezultaty, ale też jak może być rewelacyjnym uzupełnieniem do kuracji gabinetowych. No i nie ukrywajmy, że nawet po zabiegach chirurgii plastycznej prawidłowa pielęgnacja jest bardzo istotna, bo przykładowo narkoza, stres, zmiany, które zachodzą w naszym organizmie, mogą przyczynić się do problemów skórnych. To nie jest nic dziwnego, że psychika i to, co dzieje się w naszym życiu, ma bardzo duże przełożenie na to, jak prezentuje się nasza skóra. Do tego cały kanał okraszony jest niewielką ilością lifestyle'u, ponieważ inspiruje mnie piękno. Chcę zapraszać specjalistów z innych dziedzin. Robimy wywiady. Opowiadam Wam co nieco o sztuce, architekturze, o podróżach, modzie, historii, zdrowiu psychicznym, czyli wszystko to, co inspiruje mnie każdego dnia, ponieważ jestem zainspirowana pięknem. Nowe filmy pojawiają się zawsze w każdy poniedziałek i czwartek o godzinie 17, a w sobotę o godzinie 7 rano dodatkowo weekendowe vlogi. Czasem zdarza się, że w ciągu tygodnia pojawia się jakiś dodatkowy materiał, dlatego żeby nie przegapić, zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli chciałabyś mnie wesprzeć, to będę wdzięczna za każdą łapkę w górę, bo to przyczynia się do proponowania tych filmów szerszemu gronu odbiorców i w ten sposób więcej kobiet może być świadomych w swojej pielęgnacji, w swoich rutynach i zabiegach, na które się decyduje. Na sam koniec jeszcze kilka słów na temat tego, co mnie motywuje. Moją dewizą jest to, że uważam, iż każda kobieta zasługuje na to, by czuć się pięknie. I ma być to niezależne od wieku, wyglądu czy zasobności portfela. Pamiętajcie, że skóra jest największym organem naszego ciała, dlatego prawidłowa pielęgnacja to prewencja przed rozwojem chorób, dermatoz i różnych przykrych dolegliwości w przyszłości. Więc co? Zostaniecie ze mną na dłużej? Jeżeli tak, zasubskrybujcie, zalajkujcie i zapraszam do przeglądania kanału. I my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!